Mam do ciebie pytanie. Ciekawi mnie, jak często się modlisz i gdzie się modlisz. Ja właśnie wybieram się teraz do pewnej kaplicy, którą odkryłem już pewnie ze 3 lata temu w okolicy, która jest otwarta od 9 do 22. Jest tam wystawiony Najświętszy Sakrament i można stanąć przed Panem, który jest w Najświętszym Sakramencie. Kiedy się nie modlę, to jestem trochę właśnie jak te tramwaje na tej bocznicy. Stoją, co prawda pewnie muszą odpocząć, muszą się zatrzymać, żeby móc dalej później ruszyć. Ale modlitwa właśnie jest do tego też niezbędna, żebym, <laughs> czuję to i widzę po sobie, że bez tego usycham, bez tego ginę. Jest tak wiele różnych form modlitwy. Pamiętasz może taką sytuację, że kiedy wprowadzano arkę, to Dawid tańczył. Tańczył jak wariat, tańczył jak szalony, czym zraził do siebie zresztą swoją późniejszą żonę, która nim zaczęła pogardzać, że taki niepoważny. Dawid, mam na myśli oczywiście tego zwycięskiego króla Izraela. Kiedy rozmawiam z przyjaciółmi, to widzę taką prawidłowość. Gdy ktoś opowiada o swoim życiu, zwierza się, z reguły pojawia się taki motyw, że upadek poprzedzał brak modlitwy. Diabeł pierwszą rzeczą, którą nam zabiera, to jest właśnie modlitwa. Zniechęca nas, nie chce nam się, nie mamy czasu. Jesteśmy o tym przekonani, że nie mamy czasu, żeby się pomodlić. Zamiera życie sakramentalne. Zamiera chęć uczestniczenia we mszy świętej, a jeżeli już tam jesteśmy, to nie rozumiemy, to nie dla nas, nie czujemy. Każdy z nas jest inny i mamy inne doświadczenia, inne potrzeby związane z modlitwą, ale wspomnę tutaj na przykład tylko o świętej Teresie z Lisieux i Teresie z Awili. Miały bardzo różne doświadczenia, ale obie podkreślały znaczenie wytrwałości i ufności w modlitwie, nawet gdy doświadczały zniechęcenia. Teresa z Lisieux, znana ze swojej małej drogi, uważała, że najważniejsze jest, aby pozostawić życie w rękach Boga, nawet w obliczu trudności. Podkreślała, że ufność Bożej miłości i opatrzności jest kluczowa. Modlitwę postrzegała jako zjednoczenie i oddanie się w Boże ręce. Niech Ci Pan błogosławi, o Teresie z Awili niestety w następnym szorcie.